Ulizana Cerekwicka, Bończyk jako kanarek, demoniczna Steczkowska, trzeci dzień opolskiego festiwalu. Gwiazdy na koncercie wspomnieniowym Cała sala śpiewa z nami, czyli hity opolskiej publiczności postawiły na utwory już słyszane oraz kolorowe kreacje, które przy największych chęciach trudno byłoby nazwać minimalistycznymi. Trzeci dzień sześćdziesiąt K F P P w Opolu upłynął, jak zwykle, pod znakiem wspomnień. Wspomnieniowe koncerty na festiwalu w Opolu. Podczas pierwszego koncertu niedzielnego wieczoru, cała sala śpiewa z nami, artyści zaprezentowali ulubione przeboje opolskiej publiczności. T V P wydaje się zupełnie nie przejmować faktem, że twórcy i pierwotni wykonawcy zaprezentowanych na opolskiej scenie hitów nie mieli ochoty na udział w festiwalu. Cerekwicka i Bończyk zachwyciły ekstrawaganckimi kreacjami. Wręcz przeciwnie, organizatorzy postanowili pokazać, że szerzej nieznani wokaliści potrafią wykonywać kawery prawie tak dobrze, jak ich oryginalni wykonawcy. Artyści, wyraźnie przejęci perspektywą zmierzenia się z kultowymi piosenkami, sprawiali wrażenie, jakby byli silnie zmotywowani, by dowyglądać czego nie dośpiewali. Na scenie królowały zdecydowane kolory oraz trudne do zapomnienia kroje. Olga Bończyk wystąpiła w kanarkowej pierzastej kreacji, przywodziła skojarzenia z ulicą Sezamkową, a Olga Szomańska zaprezentowała fryzurę, która zachwyciłaby samą Tinę Turner. Kasia Cerekwicka postawiła na punkową sukienkę ozdobioną łańcuchami i ulizaną fryzurę. Koncert, ale to już było. Jest i będzie. Bezpośrednio po koncercie Cała sala śpiewa z nami rozpoczął się koncert, ale to już było. Jest i będzie. sześćdziesiąt K F P P Opole dwa tysiące dwadzieścia trzy. Tym razem zachwyciły demoniczna Justyna Steczkowska i Maryla Rodowicz spowita w krwistą czerwień. Jak wypadli wykonawcy?